Okej, cześć kochani, Krzysztof Markowski z Dominikany, właściwie w Samana i dzisiaj zaczynamy serię bardzo ciekawych gości. Jesteśmy tutaj na Samanie w Hacienda Cocuyo, której menedżerem jest bardzo ciekawa osoba i mogłaby mówić w różnych językach, bo mogłaby do was mówić po, po francusku, po hiszpańsku, po angielsku, ale będzie mówiła po polsku. Jest z nami Ania. Cześć Ania.
Witam, cześć, cześć, witam wszystkich.
Robimy już drugie nagranie, ale mamy już rozgrzewkę. Kochani, chcę wam przedstawić Anię, dlatego że wchodzimy z przekazem, żeby się nie bać podróżować, nie bać się realizować swoich marzeń, bo Ania oprócz tego, że jest menedżerem tego pięknego hotelu, do którego zostaliśmy zaproszeni z moją kochaną żoną, jest też podróżniczką i to taką niezwykłą podróżniczką, bo wybrała się paręnaście lat temu w podróż z swoim partnerem, najpierw z założenia na rowery przez Afrykę i zaraz nam powie, o co chodziło, a potem wsiedli na motor i jechali osiem miesięcy przez Afrykę motorem. To Ania, <laughs> powiedz kilka słów, jak w ogóle pomysł tego, tej wyprawy rowerowej, skąd się wziął?
To była szalona podróż, to była w ogóle sztafeta szlakiem Kazimierza Nowaka. Kazimierz Nowak to był Polak, który jako pierwszy człowiek na świecie, nie tylko Polak, w latach trzydziestych przejechał rowerem Afrykę z północy na południe i z powrotem. Niesamowita historia. Zresztą możecie się zapoznać z jego reportażami. On sobie w ten sposób dorabiał, że wysyłał e, opisy, takie reportaże do gazety. A książka, e, która jest zbiorem tych reportażów, ma tytuł Rowerem i pieszo przez Czarny Ląd. Została też wydana w różnych językach, także szczerze polecam, bo też się wydaje niesamowita.
Prawie sto lat temu jechał.
Tak, w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, o ile dobrze pamiętam, wyjechał.
dziewięćdziesiąt lat temu.
Tak, i, i pięć lat mu zajęło przejechanie Afryki e, i powrót do Polski, wrócił do Polski w tych czasach. To było niesamowite, rowerem, z namiotem, zdjęcia robił w tych czasach, niesamowite.
W pojedynkę jechał.
Tak, sam. Zostawił żonę i dzieci w Polsce i sam szalony wyruszył w taką podróż.
A wy postanowiliście uhonorować to wydarzenie i wybrać się rowerami na sztafetę. Powiedz parę słów, co to za sztafeta była?
Podróżnicy głównie z Poznania e, wymyślili tą sztafetę. Polegała ona na tym, że dokładnie tą samą trasę, którą przejechał Kazimierz Nowak, e, robiliśmy w formie sztafety, czyli co miesiąc jakaś grupa ludzi się zbierała i, i przejeżdżała dany odcinek. I e, pałeczką tej sztafety symboliczną były rowery, gdyż on jechał rowerem, więc e, trzech do pięć e, podróżników przejeżdżało e, jeden odcinek, następna grupa przylatywała, przekazywała rowery i jechała dalej. I ja miałam w planach e, zrobić dwa ostatnie etapy tej sztafety z moim partnerem. Przylecieliśmy do Czadu, ale okazało się niestety, że sytuacja polityczna w Afryce się pogorszyła i nie dostaliśmy wizy i niestety sztafeta musiała być zakończona.
A my, będąc już w Afryce na miejscu, szaleni, stwierdziliśmy, że bierzemy ślub, taki między nami, nie na papierze, nieoficjalny. Kupujemy motor, Hondę sto pięćdziesiąt, taki motor tam, którym wszyscy miejscowi jeździli i że wracamy do Polski motorem.
Tak, i, i słuchajcie, jest artykuł, prześlę wam link w, w opisie filmu, będzie link do tego artykułu, bo jest artykuł o tej, o tej zwariowanej, ale fantastycznej podróży i oni tym motorem, słuchajcie, bez sprzętu motorowego, na, na motor, czyli ubrań, specjalnych butów, po prostu w klapkach, w t-shirtach wybrali się.
<laughs> Tak, tak, tak.
No Ania, ale przecież jechaliście z mapą, czyli bez G P S-a, jechaliście na orientację, tak jak mówisz, orientowaliście się słońcem, położeniem gwiazd.
Mhm. <laughs>
A jak sprawy typu, typu sen, typu posiłki, typu załatwianie swoich potrzeb, a już ostatnia rzecz to jak, jak uciekać przed tymi drapieżcami, których tam pełno jest.
Drapieżców już niestety nie, nie było teraz w tych czasach, bo my byliśmy w dwa tysiące, to był dwa tysiące jedenasty rok, pojechaliśmy w tą podróż szaloną i to był czas, kiedy miałam zwykłą taką Nokię starą, nie miałam internetu, nie było G P S-a, mieliśmy zwykłą papierową mapę całej Afryki i po prostu jechaliśmy trochę tak na, az-, na azymut. Przejechaliśmy spontanicznie w sumie, e, piętnaście krajów Afry-, Afryki, od Czadu cały ten taki brzuszek, aż do Maroka, no i potem aż do Polski, Hiszpania i do Polski, co się wydaje niewiarygodne. W sumie to było dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów około.
Wiecie, dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów na motorze w klapkach, we dwójkę.
I, i co niesamowite, naprawdę same pozytywne przygody. Nie mieliśmy żadnej negatywnej przygody. Ludzie nas zapraszali do siebie do domów, oddawali nam swoje sypialnie, karmili nas, nie chcieli w zamian za to nic. To był dla nich naprawdę zaszczyt, że mogli nas u siebie gościć i nas poznać. To
A niektórzy was widzieli pierwszy raz jako ufolutki i, i tak jak ta historia z policjantem, który, no właśnie, opowiedz, jak spotkaliście tego policjanta.
Dokładnie, tak. Tak. Tak, w Ganie zatrzymał nas policjant i się pyta, kim jesteśmy, co my tu robimy, czy jesteśmy jakimiś lekarzami, czy z jakiejś fundacji, tutaj jakaś pomoc, a my, że nie jesteśmy turystami, oni nie znają w ogóle tego słowa, nie wiedzą, co to jest turystyka. E, I mówimy, przyjechaliśmy z-, odwiedzić twój kraj, zobaczyć, jaki jest piękny ten twój kraj. I policjant się popłakał, zadzwonił do żony i od razu poinformował, że mamy dzisiaj gości i że nie możemy mu odmówić, że musimy koniecznie przyjechać na kolację i na noc, że chce nas ugościć u siebie w domu. No niesamowite, tacy, tacy ludzie tam byli.
Czyli krótko mówiąc, nikt was nie próbował upolować. Nawet opowiadały, że jak się zbiegały dzieci, żeby was zobaczyć po raz pierwszy, to też tak z dystansu i nikt nie próbował żebrać ani was okraść, prawda?
Nie, nie, wszyscy, wszyscy naprawdę z szacunkiem, z takim zdziwieniem. Y, dzieciaki czasami się zbierały wokoło motoru, nawet setka dzieciaków, ale nigdy nic nie dotykali, nic nie ukradli, było bardzo bezpiecznie. Zostawiliśmy wszystko na motorze, włącz-, włącznie z naszym aparatem fotograficznym. Szliśmy sobie na przykład na jakiś market, porobić zakupy, wracaliśmy i wszystko było na, na miejscu.
A taki obraz y, turystyczny Afryki jest pokazywany, że właśnie jest dużo żebrają, żebrzących dzieci, y, że trzeba uważać, bo, bo no właśnie, albo, albo ktoś upoluje, albo jakieś zwierzę was złapie. To jest w ogóle mit, prawda?
Nie, nie, to w ogóle jest totalny mit. No, nie, nie, nie. Afryka, no, wiadomo, że szaleni ludzie są wszędzie na świecie, także, ale tam po prostu poznałam takich ludzi, ta, ta podróż w ogóle zmieniła całe moje życie.
Mhm.
E, biedni ludzie pokazali, jak są bogaci w środku, jakie mają serce, serce na dłoni po prostu. No, niesamowite historie. No.
Ale podobnie jest w Dominikanie, bo rozmawialiśmy już też razem tu w trójkę na temat Dominikańczyków i ty mówisz, że oni mieszkają w takich małych domkach gdzieś tam przykrytych blachą i oni są z tego mega szczęśliwi. Jak to jest, że oni, skąd oni biorą to szczęście, powiedz, tutaj w Dominikanie?
Tak, tutaj jest e, ciepło, słońce świeci, także nawet biedni ludzie e, są szczęśliwi, niczego im do szczęścia nie brakuje. Jedzenie rośnie na drzewach, oni nigdy tu nie narzekają, naprawdę podejście do życia mają niesamowite. Ja ich za to też tutaj kocham, są tak pozytywni. <laughs>
Tak, to jest ten jeden element, który nas przekonuje do tego miejsca, poza oczywiście pogodą, która tu jest piękna i dużą ilością zieleni, bo Samana jest bardzo zielona, nawet niektórzy moi znajomi, którzy oglądają zdjęcia, czy przyjaciel Al, który jest teraz w Tajlandii, mówi, że gdybyś mi te zdjęcia wysłał i nie powiedział, że to jest Dominikana, to powiedziałbym, że to jest Tajlandia, że jest tak bardzo podobny. Ale oprócz tego tutaj, w tym, na tym półwyspie jest bardzo mm, duża ilość i róż, różnorodność plaż, bo te plaże są piękne, ale są też różne, prawda?
Zgadza się. Mhm, tak, piękne, różne plaże, piękna dzika natura. E, Ja nadal podróżuję, nadal kocham podróże i co roku odwiedzam z moją przyjaciółką z Polski nowy kraj i naprawdę byłam już na wszystkich prawie kontynentach i mm, dla mnie Dominikana jest cały czas numer jeden pod każdym względem, jeżeli chodzi i o klimat, i o ludzi, i jedzenie, i naturę. E, polecam, zapraszam.
No i, no i tak jak obiecałem, my tutaj będziemy niedaleko sąsiadami, bo zakupiliśmy sobie ziemię, będziemy się odwiedzać, będziemy do ciebie przyjeżdżać, będziemy rekomendować to miejsce. Miejsce jest cudowne, jest magiczne, zresztą zobaczycie panoramę hotelu Hacienda Cocuyo i zobaczycie, że naprawdę po prostu trzeba przyjechać, bo to dech zapierające widoki. Plus jak ktoś będzie zainteresowany jeszcze rozmową na temat inwestycji, to zapraszam, czy w ogóle wycieczką do Dominikany, bo to jest kraj, który nam się po pojawił w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Tu byliśmy z żoną pierwszy raz i się zakochaliśmy. I, i będziemy tu mieszkać.
Zgadza się, dokładnie.
A dla tych wszystkich, którzy boją się podróży, bo Ania mówi, że oczywiście zna języki, więc jest łatwiej, natomiast nie ma się czego bać, bo język, język, języka się można nauczyć. Natomiast wszędzie, jak ktoś ma tylko chęć, jest um, pracowity, wszędzie można znaleźć zajęcie i wszędzie można się osiedlić i można żyć, prawda?
Dokładnie, dla chcącego nic trudnego, a, a zwłaszcza tu na Dominikanie oni są tak przyjaźni, tak otwarci i pomocni, że naprawdę nie ma czego się bać.
Tak, Ania jeszcze maluje, yy, ćwiczy, trenuje jogę, także
Tak, uczę jogi, maluję obrazy, robię to, co kocham i pracuję w hotelu, który też znam i kocham od dziesięciu lat i, i zapraszam, szczerze polecam, bo tutaj widoki z tego miejsca są bajeczne.
tak, zapraszamy. Ania, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że to nie, nie ostatnie. Super, super opowieści, super się tego słucha i do zobaczenia.
Cieszę się, że będziemy sąsiadami.
Tak, do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.
Pa, pa. Hej.
Hej.